Był tu robaczek, tak? I zobacz, on sobie spaceruje.
To.
On sobie tutaj idzie, idzie, idzie. Nie bój się go. On jest taki nie, niegroźny.
Dobra mnie.
On ci nie ugryzie, nie. To jest taki chyba żuk gnojarz, bo on chyba do takich kup przychodzi. O, widzisz, jemu się podoba tutaj po takim terenie. Czyli tak, to musi być taki żuk gnojarz i on lubi takie kupy, wiesz?
Co?
Jak jakieś zwierzątka leśne zrobią kupę, to on lubi takie. Nie, Maksym! Nadepnąłeś go?
To?
Nie, żyje na szczęście. O Boże, idziemy, idziemy, bo ty jesteś, byś go zabił. Raz, dwa, uciekamy. Bierzemy hulajnogi i jedziemy, tak? Chodźcie.
A mi się w tym tygodniu trafiło szczęście.
Jakie szczęście ci trafiło?
Biedronka.
O, brawo.
No mam.
No jedziemy za Olkiem, szybciutko. Olek jedzie szybko, za tatą, za tatą, szybko.
Ale mama. Mama.
Jedziemy.
Papa. Jadę. Dobra. Dobra.
Chodź, myszka, chodź, jedziemy. No jest kask, musi być kask na głowie. Chodź za mną, chodź. No chodź. Nie, ja cię nie będę pchała, sam. Albo rower damy. Chcesz rower? Maksym, chcesz rower? No to chodź. To za Alem. Szybko za Alo. Możesz tutaj środkiem jechać bardziej. Tutaj. Wiesz, co on chciał zrobić z tym żukiem gnojarzem? Nadepnąć. I już ta noga poleciała. <laughs> Ale na szczęście nie dotknął nawet. Widzisz, trzeba jechać ostrożnie, bo chłopaki jeżdżą szybko.